Witajcie w trzynastym odcinku Craft News już w nowym roku. Wszyscy by pomyśleli, że Minecraft ginie, ale jednak prace nad nim trwają i to solidnie, ale o tym za chwilę. Serdecznie zapraszam do oglądania i jak zwykle zapraszam na mój serwer, którego adres jest w opisie. Podziękujmy także Equire'owi za nową oprawę graficzną. Minecraft jeden kropka dziewięć wyjdzie na światło dzienne, zapewnia nas Jeb. Na Twitterze napisał, że od dłuższego czasu coś planował ze swoją ekipą i być może będzie to związane z Witherem. Na razie możemy się tylko domyślać, ponieważ tajemnicze posty nie dają nam większych informacji. Poza tym, także na Twitterze Dinnerbone'a mogliśmy przeczytać wpis, że planowana jest zmiana związana z Ender Dragonem. Teraz możemy się tylko domyślać, co zostanie zmienione lub dodane. Prawdopodobnie smok będzie mógł ziać ogniem i strzelać, tak jak na konsoli. Minecraft pewnie zostanie urozmaicony o ścieżki, które będziemy mogli robić przy użyciu łopaty. Na razie są to domysły. Planowana jest także kukurydza. Gracze narzekali na fizykę i zachowania łódki, która czasem doznaje bugów, ucieka od graczy czy robi jeszcze inne dziwne rzeczy. Jeden z programistów zapewnia nas, że pracują nad błędami i naprawą. Pamiętajcie, że wszystko, co wymieniłem, to są tylko przypuszczenia i plany, więc w finalnej wersji nie mu-, nie wszystko musi się pojawić. Przypominam jeszcze, że czwartego lutego zostanie wdrożona funkcja zmiany niku w grze. Będzie to dostępne na stronie zarządzania naszym kontem premium na stronie Mojangu. Poza tym aktualnie Minecraft został sprzedany na komputery prawie osiemnaście i pół miliona razy. Hakerzy w ostatnim czasie wykorzystali kilka luk znajdujących się w Xboxie trzysta sześćdziesiąt, co pozwoliło skraść, skraść około tysiąc osiemset kont z grą na konsolę. Sprawa została już rozwiązana, lecz Mojang namawia, żeby zmieniać hasło co jakiś czas. Z polskich budowniczych możemy być dumni. Pewna ekipa tworzy projekt o nazwie Lost Heaven. W opisie macie link do filmu, gdzie ujrzycie kawałki miasta z gry Mafia The City of Lost Heaven. Jak dla mnie projekt jest mega, musicie koniecznie zobaczyć całość. Dzisiaj w odcinku przedstawię prosty trik na małą skrzynkę. Wpisujemy komendę, która wyświetla się na ekranie, oczywiście będzie ona dostępna do skopiowania w opisie. Teraz wyciągamy odpowiednie materiały i robimy wszystko krok po kroku, jak na filmiku. Tak oto możemy stworzyć prostą, oryginalną i funkcjonalną skrzynkę. Dzisiaj zamiast top pięciu ciekawostek na ruszt weźmiemy trzy ciekawe seedy. Musicie zobaczyć. Pierwszym seedem będzie to PewDiePie, znany pewnie dla wielu youtuber. Niedaleko spawnu znajdziemy pustynię, na niej świątynię, a w niej drogocenne rzeczy.
Kolejnym seedem jest one million. Znajdziemy tam naprawdę rzadko spotykane rzeczy. Ostatnim jest E N L G A N D. Nie pomylić z England. Spawnujemy się na pomieszanej dżungli koło świątyni. Ciekawy biom, gdyż w pobliżu widać ładnie prezentującą się górę z drzewami. I to na tyle w dzisiejszym odcinku Craft News. Po więcej subskrybuj ten kanał, widzimy się w następnych odcinkach, wbijajcie do opisu po Facebooki i Instagramy jeszcze więcej linków. Do zobaczenia!